Jeżeli komuś znudziły się zorganizowane wakacje w hotelu w standardzie all inclusive, to może kupić kampera. Ale wcześniej warto odwiedzić targi Caravans Salon. Przyczepy i kampery z każdym kolejnym rokiem zdobywają coraz więcej fanów.
Coraz więcej Polaków odkrywa, że podróżowanie kamperem z przyczepą, z namiotem dachowym, z tego typu rozwiązaniami daje pewną wolność, tak? Nie jesteśmy uzależnieni od hotelu i tak dalej, dlatego coraz większej liczbie ludzi to się podoba.
Dlatego tegoroczne targi Caravans Salon są największą tego typu imprezą w historii naszego kraju. Najtańszą przyczepę polskiej produkcji można kupić za trzydzieści pięć tysięcy złotych.
To są osoby, które dwadzieścia trzydzieści lat podróżowały taką przyczepą i z sentymentem do tego wracają, ale też ludzie młodzi, którzy, nie wiem, lubią się mobilnie przemieszczać, poruszać po Polsce i taka przyczepa o mniejszych wymiarach gwarantuje, że mogą spokojnie ją tak naprawdę zaparkować tak bez problemu w każdym miejscu i spędzić miło i przyjemnie czas.
Na przeciwległym biegunie są wielkie kampery, których zakup to wydatek grubo przekraczający dwa miliony złotych. To luksusowe domy na kołach.
Ich podstawową zaletą jest to, że one są absolutnie autonomiczne, czyli można mieszkać w tym pojeździe, nie zawitając na jakieś kempingi i tak dalej. Mają wszystkie możliwe instalacje wodne, energetyczne, gazowe, które pozwalają na e, życie w tym kamperze tak samo jak w domu praktycznie.
Dom można też ustawić na wodzie. To tak zwane houseboaty.
Houseboaty są stawiane na różnych ciekach wodnych. Są to jeziora, prywatne zatoki, e, prywatne mariny, są również mariny miejskie, e, w których e, takie houseboaty są e, cumowane do nabrzeży i funkcjonują zarówno jako prywatne apartamenty, jak również jako hotele.
Houseboaty, ale także wszystko, co pływa, można podziwiać na targach Yacht Salon, które w Poznaniu organizowane są po raz drugi.
Kto się wystawia? Jak widać za mną stocznie, producenci, dilerzy łodzi, a także firmy zaangażowane w sporty wodne i od niedawna też zapraszamy do współpracy branżę nurkową, także wszystko, co związane z wodą.
Na targach stanął basen o powierzchni trzystu metrów kwadratowych, gdzie można popływać na słupie. Swoich sił można też spróbować w skimboardingu.
To polega na tym, że rzucamy deskę na płytką wodę, czyli na przykład na jakieś wylewisko, załóżmy na Morzu Bałtyckim albo przy brzegu jakiegoś jeziora. No i ślizgamy się na takiej desce właśnie wzdłuż linii brzegowej.
Targom Caravans Salon i Yacht Salon towarzyszyć też będą targi Tour Salon. Wszystkie imprezy potrwają do niedzieli.